Sprawdźmy. A, Melipe Fontes, oficer trzeciego stopnia. Doszły mnie słuchy, że na komendzie sporo się zmieniło. Gorąca, niedopita kawa, pani porucznik. Pani porucznik, która tutaj nie pracuje, ale jeszcze Melipe Fontes o tym nie wie. Zastanawia się, czy dzisiaj ujrzy jej jędrne pośladki, czy dzisiaj będzie mógł wtopić wzrok w te piękne, rude włosy. Uuu, jakaś laska. Dobrze. Udajmy, że jesteśmy dobrym policjantem i że pracujemy. Przede wszystkim obczajmy, co to za laska, powolutku, a następnie pójdźmy po kamizelkę. Wyciąga z szuflady odznakę i wręcza. Oh my fucking god! Czyżbyśmy mieli nową koleżankę z pracy? Nieźle. Dobrze. Sprawdzimy ją za chwilę. Jako oficer trzeciego stopnia mogę kadetów wozić i uczyć. A myślę, że takiej pani mógłbym nauczyć wiele. Dobra. Kamizelka kuloodporna, nie rzucać się w oczy, nie dostać opierdolu. Okej. Kurwa, jak zawsze ominąłem siłownię. Nie dać się wyrzucić z policji. To jest dzisiejszy plan. No i oczywiście skopać dupsko kilku gościom. Niestety widziałem na tak zwanym Discordzie. Ach, młodzi używają teraz tego, że jakiś gościu wrzucił fotkę, że Melipe umrzesz. I chodziło najprawdopodobniej o mnie. Nawet zostawił tam swoją twarz, ale nie znam dokładnie tej osoby. Prawdopodobnie spuściłem mu kiedyś w pierdole. Kompletnie tego nie pamiętam. Dobra. Sprawdźmy. Mamy kilka rzeczy, których nie potrzebujemy. Między innymi ten nóż. Dzień dobry.
A jaki pani strój chce?
Dzień dobry.
Siema, Melipa.
Dzień dobry, oficerze.
Szeryfowski.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się państwu.
O! Obudził się. Dostał awans i kurwa zachlał mordę. Nie?
A skąd wiesz, co robiłem w weekend? Nie przypominam sobie, żebyśmy bawili się razem.
A, śledziłem cię. Śledziłem cię.
<laughs> Tutaj nowa koleżanka z pracy?
Mhm. Chyba pani szeryf, nie?
Tak jest.
Pani szeryf. Pani szeryf.
Jest policjantka, spokojnie, Melipe, jest.
Tak jest.
W porządku, w porządku. Mhm. Pani szeryf.
A to jakieś polowanie, czy o co chodzi?
Co już? Melipa, co już? Ruda już nie ma, co?
Ja zastanawiam po prostu, jak funkcjonuje ten departament, bo dostaliśmy różne informacje.
Różne informacje, to znaczy jakie różne informacje?
No, czy różne, to znaczy nie takie same.
<laughs> Odkrywcze.
Mhm.
Nie, bo pan Melipe ogólnie zakochał się w jednej policjantce, ale uciekła.
Panie Melipe. Ach, to smutne.
Uciekła?
Uciekła.
To znaczy?
No już pani Rosa Paro nie pracuje w SAPD.
Naprawdę?
Tak.
No to ciekawe. Od kiedy?
Od przedwczoraj?
Aha. Zrezygnowała, czy ją wyrzucono?
Wyleciała.
Wyleciała! O. Wiadomo za co?
Znaczy, sama zrezygnowała, ale poleciała w pizdu. Za miasto.
Aha, w ten sposób. No ciekawe. Ciekawe. No nic, idę do pracy. Nie jestem tutaj po to, żeby stać i gadać. Na razie.
Do widzenia.
36 reaguje na 211.
Smutna komenda na Mission Row.
70 reagujemy na ostatnie 211.
Bravo 70, Charlie 50. Ej, to nie, to my jesteśmy, jak jesteśmy Delta, to jesteśmy kurwa Giga w tym momencie.
36 23 na 11, kod 6. Przed budynkiem brak pojazdów, w środku brak ruchu. Potrzebne 7-8.
Który to był? 36? Udzielam 7-8.
Wystarczająco jednostki miejsca.
10-4. Street jest, jak coś chciałeś pogadać o DTU. Ja nie wiem, czy ile mogę wam powiedzieć, ale dużo się zmieni. Ja dzisiaj poczytałem chwilkę Discorda policyjnego i nic już nie będzie takie samo. Jednostki, kurwa, wywiady i tak dalej. Dzień dobry. Dzień dobry, proszę pana. Czy ma pan kartę rowerową?
No chyba posiadam przy sobie.
Proszę pokazać. Melipe Fontes. Numer odznaki 32, proszę pana.
205 do 31.
Jak się nie mylę.
37.
Powtórzy pan.
Wasz ETA.
To jest chyba Fontes.
Lecimy.
Zgadza się. Fontes.
10-4.
Będziesz z nim chodził?
Gdzieś tu
Za chwilę natomiast jest tutaj bardzo dużo osób z tej strzelaniny.
34.
I co?
Chyba, niestety przy sobie chyba nie mam. A mogę na zdjęciu? Ja mi kradnie rower. Ej, zostaw mój rower. Zostaw go.
Czy pan mu kradnie rower w tym momencie?
A, przepraszam, pomyliłem rowery, moje spokojnie, moje.
Proszę zaprzestać. Proszę zaprzestać. Dobrze, proszę pana, brak karty rowerowej, będzie mandat $50.
No dobra, to pan wystawi.
Płatny z góry, czy na miejscu, czy kartą?
Może być gotówką?
Może być.
Dać panu mój dowód?
Nie potrzeba.
Dobrze. A to pan mi wystawi fakturę, czy normalnie mam panu dać?
No proszę pana, jak pan woli, no. Mogę fakturkę, mogę na przelew, mogę, proszę pana, czekiem.
Ja czeku niestety nie posiadam, to...
Mogę nawet klikiem. Jest taka nowa aplikacja Klik. Pan mi podaje numer, ja na przykład mogę wypłacić z bankomatu.
Klik?
Klik.
A... Klik, dobra, zobaczę chwilę.
Klik.
To ja mogę, to ja panu dam te 5.
Fucking klik.
Poczekaj pan, proszę.
Mhm. Dziękuję bardzo.
A, do widzenia.
5 dyszek, kurwa, zarobione. Patrzcie, Perin jest na tym. Perin jest na komendzie, chce odebrać samochód z parkingu policyjnego. Ha, go załatwimy teraz. Ale kurwa nie, już go ktoś obsłuży pewnie. Dojechać trupa. Przyciszę to. Dobry. Jak tam? No był tu taki Perin, chciał. A, nie znam.
70 reagujemy na ostatnie 508A.
Dzień dobry. Czy któryś z panów to Michael Perin?
Dzień dobry. Dzień dobry. Tak, dokładnie.
Świetnie.
Ja. Chodź.
A nie, to ja tak tylko informacyjnie, wie pan.
Aha. Ja mam do pana pytanie w takim razie.
Momencik, bo mam wezwanie.
Nie wiem, bawi mnie to. Już zdjęcie zrobił. Powiem, jak mi będą wmawiać, powiedzą Montes, Fontes, czemu ty żeś nie ten? Czemu ty żeś nie obsłużył petenta? Ja powiem, przepraszam bardzo, ale musiałem to sprawdzić, bo wydawało mi się, że widziałem jego akt zgonu jakiś czas temu. Delta 32 10 76 na 487. <laughs> Czemu w końcu jej nie ma? Nie wiem dokładnie, no. Zdawkowe informacje mieliśmy tylko od gościa, którego nie za bardzo lubię jako Melipę. Tego, którego bolała dupka, że dostaliśmy awans. No i widać taki ból cały czas, więc no on coś tam powiedział, że wypierdoliła, coś tam wypierdolona, nie wiem. Ej, to nie jest tutaj. Mało kto wie chyba. A ty wiesz, kaczucha? Zakręciłeś się, pewnie wiesz. Okej, tutaj rozwalony samochód. Kod czwarty na 487. Ale mamy 508B. Oh fucking yeah. Delta 32 10 76 na 508B. Wiecie, policja akurat jest... Jeżeli masz postać w policji i masz, wydaje mi się, taką wizję, ciężko będzie ci odgrywać coś innego. Kontakt z zarządem. <laughs> Dobry. Myślicie, że schowany będę tutaj, to mnie zobaczą, czy nie? Witam, witam, witam. Testree na innym radiu jesteś? Ano faktycznie. Alrighty boy. Przełączyło mi się. Gigi Amoroso, witam serdecznie. Witam serdecznie, dzień dobry. Dziękuję ślicznie za subskrypcję. Widziałem chłopa, jak tam biegł. Kaczuchę na patrol? No to kurwa, z kaczuchą zaraz. Patrz. Patrz, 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 patrz. Obywatel się zatrzyma. Obywatel stanie ścianą. Stanie twarzą do ściany.
Dobra.
Nie mogę wysiąść. Obywatel pomoże mi wysiąść z pojazdu. No nie... Kurwa, zacięły mi się drzwi. Pan ciągnie.
Dobra, otworzę ci drzwi, pomogę.
Ciągnij pan tutaj za tę klamkę. Kurwa mać, no. Nowy radiowóz.
36 reaguje na 211.
O! Dziękuję panu bardzo.
No, dobra.
Dziękuję serdecznie. No to wracamy. To proszę pana, proszę pod ścianę. Mój numer odznaki 32 Delta Melipe Fontes.
Dobra, a wiadomo, dlaczego mnie bierzesz na klepanie?
Narkusy, narkusy, mój drogi. Bierzesz coś?
No ale dlaczego?
Masz. Słuchaj, no. Sytuacja prosta. No tam sobie stałem i miałem tutaj 508B. I obserwowałem cię, biegnie jakiś gościu w czerwonym stroju.
No.
Mówię, no kurwa, no narkotyki.
No to bardzo błędne spostrzeżenie, bo przyszedłem ryby kupić.
Naprawdę tu...
Czwarty 211.
Jakie ryby? A gdzie masz te ryby?
No właśnie nie mam, bo nie otworzył.
O kurwa. Dobra, w porządku. W porządku. No wierzę, wierzę na słowo. Miłego dnia, obywatelu.
No, bo tutaj dziękuję bardzo również.
1076 na 211.
Nie no, nie będę go... Pomógł mi wysiąść z samochodu, no.
Czwarty na 211, czysto.
Tempo.
Kod czwarty na 508B. Perin zgłosić przestępstwo chce. <laughs> Myślą mową uczynki i zaniedbania. O! Tutaj jest? Tutaj był chyba kod czwarty. Chyba tutaj był kod czwarty. Nie, no wiecie, chłop mi pomógł wysiąść z auta, tak? Bo się zbugowałem. Więc no nie będę go wsadzał do kicia albo przeszukiwał. Pojedziemy sobie tutaj na ośkę. Wybiega gość. Dzień dobry, proszę pana. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, dostaliśmy informację, że tutaj na sklep napadli.
To nie, ja teraz byłem w bankomacie, nic nie działo się.
Nie działo się? Nie napadli?
Nie, ja nic nie widziałem, o co chodzi?
A podejdziemy do kasjera razem, proszę pana?
A miałbym podchodzić.
Zapytamy? No zapytamy się, proszę pana, czy pan wybierał tylko pieniądze z bankomatu, czy może pan go zastraszał?
Jak pan chce, to nie proszę bardzo, ja nic nie ukrywam.
No to zapraszam. Chodźmy.
<clears throat>
Dziękuję, Janas.
To. Pierdolenie, kurwa.
73 508B.
Dzień dobry. Melipe Fontes, numer odznaki 32. Ja chciałem się zapytać, czy tutaj dostaliśmy informację o napadzie, czy faktycznie tutaj ten pan, który jest, wydobywał pieniądze z bankomatu, czy może z kasy fiskalnej, ha?
J4 nas to twój drugi miesiąc, hej guys.
Proszę pana, o co dokładnie chodzi? Bo proszę tłumaczyć jeszcze dokładniej.
No dobrze, w takim razie mieliśmy zgłoszenie tutaj, system alarmowy zawył, mieliśmy zgłoszenie na dispatchu, że dochodzi tutaj do rabunku, do napadu.
Charlie 507 do Delta 32.
Przyjechałem na miejsce, widziałem tego mężczyznę wychodzącego ze sklepu.
Dobry.
Dzień dobry.
Znaczy, w sensie panu powiem tak. Ten pan, chodzi o tego w kapturze?
Tak, o tego w kapturze. Nie tego bez koszulki, tylko tego w kapturze.
No to przed chwilą wybierał pieniądze z bankomatu.
Rozumiem, czyli nie dokonywam napadu. No to tyle mi wystarczy w takim razie. Miłego dnia, dziękuję za rozmowę.
Dobrze, do widzenia.
W porządku, proszę pana, jest pan wolny, no. Wszystko wyjaśnione.
Kurwa.
Wszystko wyjaśnione.
Dobra.
Niepotrzebnie pana tak oceniłem, no ale no wie pan, no mieliśmy alarm, tak? Wyło, wyło. No to przyjechałem.
No dobra, wybaczam, no.
W porządku, w porządku. Miłego dnia.
72 kod 6 do 508B.
Proszę pana, Melipe Fontes, numer odznaki 32, proszę pana. W dniu dzisiejszym będzie mandat za chodzenie bez koszulki, proszę pana, z nieogoloną klatką piersiową. Jest to po prostu nieestetyczne. Mógłbym prosić pana dowód osobisty? Proszę pana. Jeszcze raz się przedstawię, Melipe Fontes, numer odznaki 32. Bardzo bym prosił o wykonywanie poleceń funkcjonariusza SAPD. W innym przypadku będę musiał pana zakuć. Ale w porządku, dam panu czas. Ach, rozumiem. Dobrze. Kurwa, mandatu nie chciał combat loga zrobić. Dobra, zbanowany. Ktoś jeszcze na banicję?
<laughs> Siemano, patałachu!
A, witam, witam, witam siemaneczko.
Dawaj na chwilę na bok, mam kilka plotek.
Dobra, dawaj, no to za megamola, za megamola! <laughs> Dawaj ploty, dawaj ploty.
Dawaj mi fajka, bo bez fajka nie mogę.
Nie mam fajka, nie mam fajka, mogę ci dać pina coladę.
Ja pierdolę. Kurwa.
Albo kurwa sam ją sobie opierdolę.
Nie widziałeś co... Nie uwierzysz.
<laughs> Mów, mów.
Nie uwierzysz, co widziałem przed momentem. Kapitan wziął jednego z naszych do celi.
Tak. Co?
Tak. Zakuli go w kajdanki. I chyba okazało się, że był jebanym korumpem.
Naprawdę? O kurwa mać.
Tak, taki Logan, ma tatuaże i łysą banię.
Logan, Logan. Kurwa, który?
Tak. Logan Rose.
Logan Rose, Charlie 50.
Tak. Tak.
Dziękuję za subskrypcję, Chochlik. O kurwa, to nie wiem, czy ten, którego nie bolała dupa, ale jeżeli tak, to zajebiście.
Tak, jego boli dupa o każdego.
Tak, to ten? Ale zajebiście!
Tak, to ten!
<laughs>
Tak!
A zajebiście! O kurwa!
Jaja.
No to w takim razie trzeba chyba się przejechać na komendę, się troszeczkę pośmiać z niego.
Ja, to słuchaj. Może, ale na początku proponuję malutkie piwko.
Radio check.
No, w porządku, a gdzie?
36, mógłbyś podjechać na moje 20 i wziąć na komendę.
Wiesz, po piwku to bym nawet nie wydmuchał. Ty pewnie też.
25, 10, 32.
Może mam w bagażniku?
Sprawdź, bo ja ostatnio byłem w pubie i dali mi jedną butelkę w gratisie.
72, 10, 6.
Dla siebie bym miał.
Nie, mam tylko butlę tlenową, bandaże, pełno magazynków. A, i kapitan, jak tam podbiłem, to powiedział mi tak. Przynieście mu ciuchy na zmianę, żeby nie hańbił munduru.
05, proszę wszystkie jednostki zaktualizowane.
O kurwa,
Proszę raz.
O kurwa.
zaczynają się czystki. A co z panią porucznik? Bo słyszałem, że została zwolniona.
No to każda komenda cała wie, że tam dymałeś. No to nie są żadne te.
Okej, no, ale co z nią, no bo <laughs> nie mam z nią kontaktu.
Kurwa, tajemnice. No to tak. Oficjalnie złożyła wypowiedzenie, ale każdy wie jak było. Wyjebali ją.
Ale nie gadaj, że za to, że ją dymałem.
Między innymi, ale też miała wiele innych.
Co?
Tak, miała też wiele, wiele innego na sumieniu, ale ty pewnie nie będziesz miał kłopotów.
Myślisz?
Tak, bo to nigdy nie wyszło oficjalnie, że byliście parą, ale to wiesz, nie ma tego udokumentowanego.
W porządku, w porządku, cieszę się.
Pożegnała się z komendą, tak niby wiesz, że nie było niczego, ale każdy dobrze wie, że ją wyjebał zarząd.
Aha, w ten sposób. No nie wiem, no dla mnie to był taki, kurwa, promyk tej komendy, kurwa.
Moment, fajka w bale, fajka tylko była.
To był powód, dla którego przychodziłem na służbę. Teraz jej nie ma?
Nie no, miała fajną dupę, ale była... No była jebnięta. Melipe, nie oszukujmy się. Jak każda kobieta nie nadawała się do rządzenia, tylko do kuchni.
<laughs> Przestań, przestań, no.
<laughs>
Wysyłasz panią porucznik.
No ale dupkę miała fajną.
Wysyłasz panią porucznik do kuchni, a nie wiesz, co robiła w sypialni, słuchaj, no.
O kurwa.
Ogień, ogień kobieta, kurwa, rudy włos. Ja cię kręcę.
Aż tak podziałałeś, Melipe?
No, słuchaj, no, między nami chyba mogę ci powiedzieć, no, coś tam było działane, no.
To pięknie, tak podejrzewałem. Cała komenda tak podejrzewała. Ploty latały tu i tam. <laughs> Nawet kapitan węszył, ale to wiesz.
Węszył?
Tak, tak. Ja nie wiem, jak to między nimi było finalnie.
No ona z nim zerwała.
Kapitan chyba... Tak, kapitan też ją zapinał. Ale pozapinał ją i ten, i kopnął w dupę.
A to on ją kopnął w dupę, czy ona jego? Bo ja już nie wiem.
Chyba on ją kopnął w dupę i to podwójnie. Zajebał jej nawet combo, fatality piętką na łeb.
O kurwa. No tak, bo nie dość, że wyjebał ją z domu, to i z pracy.
Bo wyjebał ją, tak.
Kurwa mać.
Nie dość, że wyjebał ją w dupę, to wyjebał ją z komendy.
No i tak, będzie nowy zarząd, będzie nowy kapitan też.
Tylko proszę, nie mów, że Angela Harper będzie w zarządzie.
Kapitan powiedział, że...
Ja kurwa nie rozumiem jej na radiu. To jest kurwa jakbym miał kolegę, który jest pijany, kurwa, i go, wiesz, i przytakuje, kurwa.
No.
To jest <laughs> taka rozmowa.
Nie mów nikomu, ale pani Angela to lubi sobie pierdolnąć delikatnie, nie?
No.
Tu każdy pije na tej komendzie, dlatego wiesz, przywyknij do tego. Ja nie pamiętam, kiedy w trzeźwy tym autem jeździłem. Dlatego tyle bulimy za mechaników.
No tak, no tak.
No i to też był jeden z powodów, dlaczego wyjebali panią porucznik.
Bo piła?
No tak. No tak, no, takim wyczepem.
Myślałem, że tylko jointy jarała.
Nie no, piła, najebana była. Tam w tym pokoiku, jak właziliśmy po kolei, to jebało tylko <laughs> takim alkoholem tanim.
<laughs> Myślałem, że to Ray pije, a nie ona.
<laughs> Nie no, poważnie. Jednego dnia wbijam do gabinetu, <laughs> a jej ten... Żygi kipią z gęby, nie?
Nie mów tak. Kurwa, nie uwierzę w to, to jest złota kobieta.
<laughs> Jaka złota kobieta! Jak to alkoholiczka pierdolona!
Dziękuję za suba. No.
Niedawno ją wypuścili, w Monarze była 2 lata.
No przestań, nie pierdol, nie pierdol.
<laughs>
Nie uwierzę w to.
No. To ty jej nie pierdol lepiej. Złapiesz jakiego pasożyta.
Słuchaj, no naprawdę to była dobra dziewczyna.
Podkreślenie to twój
Kurna gamoniu!
Ała.
Zachciało się dymania.
Ała.
Służbowemu.
Może narkotyki brała, ale nie piła alkoholu. Albo przy mnie.
Tak, nie tylko kurwa Logana pupa. O ten awans. Będzie podobnie.
Co? <laughs> Czyli boli, boli. To może przysiady na ból dupki.
Tak, boli, boli. Dawno mnie tak nie bolało, kurwa.
Jedziemy na patrol? Dawaj, spuścimy komuś pierdol.
Możemy. A to może moim, bo twoje auto jeździ jak gówno.
No dobrze jeździ. Kupiłem je. Trzecie już w tym tygodniu, takie samo.
Chłopie, nie upokarzę się. Fugitive to auto dla jebanych klapków.
Co ty pierdolisz? Jakie ty masz?
Skauta.
No to dawaj na komendę, pojedziemy, Buffalo wyciągnę.
Nie na tą komendę to lepiej, żebyśmy nie jechali. Tam takie dymy, że to głowa mała. A bo dawaj się pośmiejmy z Logana tylko, cela.
To chodź.
Tylko nie mów za wiele, bo się tobie też dojebią do dupy.
Tak. Do celi pójdziemy sprawdzić, kurwa, czy...
Wiesz jaka atmosfera panuje w tej chwili po tych zmianach.
Widziałem, kurwa, można siekierę zawiesić, kurwa, na komendzie.
Tak, tak. Mi w ogóle kapitan dał wiertarkę i powiedział, żebym tabliczkę wymontował z gabinetu, pani porucznik.
Aha.
No i ja podchodzę tak, nie? Bo ja włożyłem w ogóle w bagażniku.
<laughs>
Normalnie posłuchaj. Kurwa, normalnie podchodziłem tak, nie? I wymontowywałem po kolei. Ten zwolniony, tego wyjebali, nie?
Mhm.
Pewnie Loganowi też będziemy za chwilę demontowali z gabinetu.
On miał gabinet swój? To przecież to zwykły oficer drugiego stopnia.
Tak. Nie no, miał swój gabinet.
O.
Ty też masz swój gabinet, tylko nie wiesz nawet o tym. Obok kibli.
Kurwa.
Kabina piąta.
<laughs> Świetnie, świetnie, świetnie. Akurat powiem ci, akurat tam zawsze wypełniam papiery.
Dobra, dawaj.
Kurwa, brązową mazią.
Chodź, podjedziemy tam.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, już mi się podoba dzisiaj.